Cześć widzowie, dzisiaj pracujemy w szpitalu i właśnie mamy tu akcję, dwie właściwie. I musimy tam szybko iść, tam gdzieś dzwonią. Widać telefony, musimy podążać za nimi. Za nimi. No dobra, musimy tam szybko jechać, bo jak nie zdążymy, to komuś się może coś stać. Właśnie tu muszę sobie przygłośnić, poczekajcie. Bo dzisiaj będziemy... O nie! Ktoś kolejny dzwoni, tam dwa telefony! Musimy jechać, gdzie to jest? <gasps> Patrzcie! O nie! Ktoś tu leży. Co się stało? Co się stało? Co się stało? Proszę powiedzieć! W ogóle oni są z Polski. Ej, to ktoś kolejny dzwoni, nie! Widzowie, będziemy mieli... Koleżanka się wywaliła, no i tylko dlatego pani dzwoni. Dobra, trzeba zastrzyk dać i może trzeba będzie rentgen zrobić, czy nic się nie stało. Dobra, chce mnie dodać do znajomych, ja ją dodam. No dobra, do szpitala trzeba ją zawieźć szybko, żeby sprawdzić, czy nie ma żadnej kości złamanej. Już tu biorę takie coś. Ej, ona się pyta, ile masz subów. 164! Ej, no proszę tu wleźć. Au! Ej! Musimy ją szybko tam dać. Okej, no dobra. I proszę tu na to wejść. Tylko nie wiem, jak ona ma wejść. Jak ona ma tu wejść? Halo, no proszę tu wsiąść. Wejść na to, proszę, proszę na to wejść. O, połóż się tam. No tutaj, na to.
No, proszę wchodzić. Okej. Musimy sprawdzić, czy nic jej nie będzie, bo ona może mieć teraz rozbitą głowę. Może mieć złamaną nogę. No bo właśnie się wywaliła, no dobra. Jesteśmy już. Teraz ją proszę, musimy teraz ją szybko tutaj przewieźć. Proszę wchodzić, proszę wchodzić tutaj. Ej, kto tu? Kto to? Ej, komu tu się coś stało? Proszę wsiadać. No dobra. Na razie to się bardzo dziwnie zaczyna tutaj, bo trzeba ją szybko dać na rentgena. Trudno się tym bardzo steruje. Proszę, tutaj, tutaj. Tutaj, proszę. Ej, nie pani! Ej, <laughs> panią tu zamknęła! Nie! Nie panią! Nie panią, proszę tutaj się położyć. Nie, nie, nie. I teraz ty, teraz ty. Żeby znowu nie było... Ej, ona mi się zacięła. Ej! Hej! Co się tu dzieje? Gdzie w ogóle nasza pacjentka? Która to Inka? Ej, ciekawe, czy ona też nagrywa. Znacie taki kanał Inka, Inka chyba się nazywa. No, patrzcie, Inka, Inka. Polecam. Fajna jest. Ej, no, dobra. Gdzie pacjentka nasza? Gdzie jest nasza pacjentka? Ej, to jest pacjentka, no dobra, to proszę ją tu dać. Tu, tu! Tu ją dać, tu. No dobra. Ej, to tu jest pacjentka, chodź tu. Chodź tu, przecież to ty jesteś pacjentką. Proszę tu wejść. Ej. Nie no, widzowie, ja już nie wiem. Proszę tu wejść. Czy to pani jest pacjentką, bo ja tu już nie wiem, nie ogarniam. No dobra, nieważne. Nieważne, kto jest pacjentem, nie no. A, igła, igła, no niestety igła.
No niestety. Kinga, idź po wyniki badań. No dobra, idę. Idę po wyniki badań. Ej, jakie wziąć? Idę, idę, idę. Dobra. To będą wyniki badań. Już przyniosę. Proszę. Tu wyniki badań są. Na razie to się dziwnie zaczyna. O, ta pani płacze tutaj. No, proszę sobie tam przeczytać wyniki badań. Nawet nie wiem, co w nich było, to się nie da doczytać w tym Brookhaven. No dobra, na niby. Na niby oczywiście. Przecież. I co, pani już idzie? No ja myślałam, że to ta druga to się przewróciła, naprawdę. Ja nie wiem, potem sobie obejrzyjcie, no to sami mi napiszcie w komentarzu. Ej, jeszcze jakiś pacjent jest? Nie, no tu powinno być już odsłonięte, żeby było wiadomo. Dobra, jeszcze następny pacjent. Ej, on jest pacjentem, no dobra, no to proszę tu na ten wózek, proszę wejść. Proszę tu wejść na ten wózek. O, idziemy teraz. I teraz nie wiem, co się panu stało. Proszę, może tutaj znowu, albo nie, tu nie, bo tu już pacjentka niedawno była, no to teraz tu niech pan pójdzie, no. Okej. I co tam piszą na czacie? No, będę musiała patrzeć, czy to... Nie, nie to, dobra. Strzykawka, zastrzyk mu musimy zrobić. Dobra. Ej, w ogóle z Polski? Z Polski on jest? Nie wiem. I już tu pana wyleczymy. Ej, ile ja mu tych zastrzyków robię? Nie, nie wiem. Nie, to tak nie powinno być. I teraz pana jeszcze zbadamy. Okej. O nie, akcja teraz będzie. Dobra, pan ma wyniki badań tutaj. Jeszcze niech pan pójdzie. Na prześwietlenie proszę jeszcze iść. A! Co się tutaj wyprawia? No dobra. Niech oni idą sobie na tą akcję.
No dobra. Patrzymy teraz tutaj. O nie, masz wszędzie kości złamane. Ej, napiszę oh no. Bo on może nie być z Polski. O nie no! Proszę tutaj. Tutaj proszę znowu. Pan ma iść do łóżka. Proszę wypoczywać. Wypoczywać proszę. No. My tu do pana będziemy zaglądać. Pomóżcie mi, nie! Co ona robi? To szalona pacjentka jakaś. To jest szalona pacjentka. Łapać ją. Łapać ją. Mam ją. Idziemy. Szybko. I proszę tam nie skakać. Nie skakać. O nie! Inka tu weszła. Pani doktor Inka tu weszła. A w ogóle wam coś pokażę, patrzcie. I patrzcie, nakieruję sobie tutaj kamerę. I widzicie ten przycisk, ja na to nacisnę. Patrzcie, ja jestem tu w jakimś dziwnym pomieszczeniu. Nie wiem, jak z niego wyjść. I muszę się zresetować. Jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Prawie nacisnęłam, że chcę wyjść z gry. No dobra. Muszę się zresetować, żeby stąd wyjść. Chciałam wam pokazać. Dobra, pojadę sobie na tym. Ej! Ej, ej, ej! Ona szuka mamy. O dobra, no to akurat nie do leczenia. A jeszcze wam coś pokazać? Nie no, lepiej nie. Ej, gdzie jest Inka? Gdzie jest Inka? Gdzie Inka? Gdzie Inka? Napisałam jakieś dziwactwo. A, dobra, tu jesteś. Tu jesteś, Inka. Idź tutaj, my się tu zamkniemy. I patrzymy znowu. Ej, gdzie ona jest?
Co jest? O co chodzi? Ja ją tu zbadam. Zbadajmy ją. Ej, na co ja włażę? Na co ja włażę? Nie włażę. Pani musi zostać 3 dni. Ja? No tak, tak. Musisz zostać 3 dni, niestety. A, okej. No dobra, ja trochę nie ogarniam. Bardziej ogarniałam, jak w policji pracowałam, ale to było fajne, pamiętacie? Pamiętacie, jakie to fajne było? No dobra. A tu co u ciebie? Co się stało? Co się stało? Gdzie ona jest? O nie, brzuch cię boli. Brzuch ją boli. I dam jej tu lekarstwo jakieś. Proszę. Okej, jeszcze tu zobaczę coś. Okej. Nie, zastrzyk trzeba, zastrzyk trzeba. Niestety zastrzyk trzeba, dam jej zastrzyk. Dajemy jej zastrzyk. Dalej boli?
Ej, gdzie Inka? Nie wiem. O, trojaczki dołączyło. Trojaczki dołączyła. Pięknie, wczoraj spadła ze zjeżdżalni. Nie od razu lepiej, no. Teraz trojaczki dołączył. Dobra, ale gdzie zawieźć? Gdzie zawieźć? No, mam nadzieję, że pani wyzdrowieje. To ja już tu pójdę. Ej, co to się stało? O nie, no wiedziałam, że to był zły pomysł. Co się znowu stało? Co się stało? Inkę chyba wywaliło. To jest jej siostra. Ej, ja tak mało gadam do was, bo się zajmuję tym, co się tu dzieje. A, tak, Inka napisała, wywaliło mnie. No dobra, okej. Już się tu podnosimy. <gasps> Ej, patrzcie! A! O nie! Mówiłam, że to zły pomysł. To jest trojaczkik. Spadłaś wczoraj ze zjeżdżalni. Spadłaś wczoraj.
Zbadasz mnie, no jasne. O, piszą cześć. Chodź szybko. I ciebie też zbadam. Widzicie? Trojaczki powróciła. No dobra. Ty idź tutaj. I jeszcze następna, chodź. Dobra. Okej, trzeba ją zbadać szybko. Mamy jakieś lekarstwo, bo ona chyba się w zombiaka zamieniła. <gasps> Teraz jest różowa, nie no. Wiedziałam, że to nie był dobry pomysł wczoraj iść na tą zjeżdżalnię. Pamiętacie? No i co się teraz stało? Jest blada cała. Nie no, jeszcze trojaczkil. Trojaczkil, no co wam się stało? Co byście się w zombiaki pozamieniały? Nie no, nie wytrzymam. No i jeszcze teraz telefon będę musiała odebrać. Przygłośnię sobie to. Okej, operacja, operacja. Operacja potrzebna jest. A dobra, tu ktoś jest operowany, <laughs> przepraszam. Weszłam komuś w trakcie operacji. No dobra. To zaraz. To zaraz będzie operacja. Na początku zobaczmy tutaj. Ej, proszę tu nie łazić! Na co wy zachorowałyście? Wy zombie? Za to jaką ma straszną twarz. Okej. Chodźcie, bo zaraz chyba będzie już operacja mogła być. Jeszcze jest tam ktoś? No jeszcze tam są. Operacja będzie długa. Ja się już przygotowuję. Zaraz operacja. Nie wiem, już chyba wyzdrowiała, no ale na wszelki wypadek trzeba operację zrobić. Na wszelki wypadek. Trzeba się przygotować. O nie, no dzwoni ktoś.
Proszę poczekać. Bo ja się na razie tu przebieram, a coś tu piszą. Dobra, musimy po pierwsze sobie zrobić fryzurę, żeby nic się nie stało. Operacje będą. Okej, operacja. Proszę, idziemy. Nie no. Dobra, tu proszę wejść na to. Teraz będziemy panią usypiali. Usypiamy. O nie, akcja. Wyjść. Zastrzyk zasypiający, dobra. Okej, jeszcze lek jej dać. Okej. I teraz... A czemu ona się za lekarza przebiera? Ej, no! Operacja jest! Operacja! Proszę wyjść! Proszę wyjść. Operacja tu trwa, a pani tu przeszkadza. Jeszcze w dodatku cenzuruje to się. Czemu jej włosy zniknęły? W ogóle kto tu na czymś gra? Okej, ona już śpi tu. No na czym oni grają? To mnie irytuje. No dobra. Teraz już idziemy do sali. Okej, no i teraz Ej, co ja miałam powiedzieć? Bo ja coś miałam powiedzieć. A, proszę się napić. Proszę się napić. Dam jej picie jakieś. Okej. Pani niech leży. No i odpoczywa, dobra. Co to było? No dobra, widzowie, dziwnie się kończy. No i czekajcie. Ja się tu przebiorę normalnie, żebyście mnie widzieli. Widzowie, dzisiaj już koniec tego odcinka. No i papa, widzowie, pa.